Bitwa Udesem piętnaście przez szesnaście na Himmelsdorfie w losowaniu z dziewiątymi tierami. Zapraszam do oglądania i tak jak myślałem, bohater jedzie w pozycję, gdzie będzie w stanie wykorzystać swoje genialne opuszczanie wieży i całego w sumie kadłuba. No i przy okazji pancerz, który wtedy zacznie robić robotę, bo mamy bardzo dobrze, jak widzicie, skontowany ten nasz pancerzyk, który odbija naprawdę wiele, jeśli jesteśmy nad przeciwnikiem i schowamy dolną płytę, wtedy dla wielu pojazdów jesteśmy praktycznie nie do ruszenia i jedynie co musimy się ruszać, żeby utrudnić im strzelanie w nasze weak spoty. Na razie jedziemy na górkę. Będziemy się, że tak powiem, pojedynkować z M sześćdziesiąt, T V P-kiem. Nasza M sześćdziesiąt już została spota na torach. No i tak, górka zajęta. Parę celów na dole się zapewne wyświeci. My jedziemy tak się troszkę, powiem, ustawić agresywnie. Oj, T V P już na pewno niepocieszony. Zostanie za chwilę przez nas spompowany jeszcze jeden strzał. Mamy trzy tysiące D P M z tym zestawem, który ma tutaj bohater. Czyli dosyłacz. Sorry, w odpowiedniej kolejności. E, turbo, dosyłacz, stabilizator i strzał od arty. Z doświadczenia wam powiem, ładne podpalenie, to się może podobać. Z doświadczenia wam powiem, że Udes lubi zbierać od arty. O, mamy artę z głowy. Nie wiem, dlaczego on tam stał i dlaczego tak się pokręcił, ale spoko. Aktor z głowy, nie musimy się teraz bać. Tutaj grill może mieć mały problem z naszą penetracją. O, <laughs> walmy ich po silniku, a podpalimy za chwilę ich po raz drugi. Obiekt dwa sześć osiem jest dosyć groźny, ale na razie nas olewa. Teraz chyba weszło w gąskę. Chłop się naprawił. To jest bardzo potężna pozycja właśnie dla Udesa, z której jesteśmy w stanie wiele nastrzelać i która powinna pokazać, jak dobrą rzeczą jest nasz pancerz. I przy okazji, jakie boty grają w przeciwnej drużynie. Chłop już tutaj strzela dobre parę minut i on się dopiero zorientował, że jest na środku, że tak powiem, no, tego jego całego pola walki. No, poszła pestka, ale no, nie przebił, jest na dobicie, ale się schowa za budynkiem. T N H tak samo schowany, skitrany.
Trochę nam pada flanka. No tutaj przebicie poszło prawdopodobnie w to, co wystawało. Byliśmy też troszkę bokiem, więc musimy tutaj trochę bardziej się frontem ustawić, bo bokiem nie odbijemy. Frontem już tak. Tutaj albo ładujemy kumulę po dachu, bo tak to raczej będziemy się od niego odbijać, ale wchodzi na razie wszystko teraz. Kolejna pozycja, w której wykorzystamy nasze opuszczanie, wykorzystamy też przewagę wysokości. Ma Phase jeden dość twarda wieża, tutaj raczej kadłub będzie miał schowany, musimy troszkę zwolnić, żeby się włączył taki fajny tryb. Mamy Badgera, mamy duży kaliber, już sześć tysięcy chłop nastrzelał. No sami widzicie, jak przeciwnicy się tutaj ustawili. Phase jeden ma dość miękki dach. Co innego można powiedzieć z Badgerem, tutaj pokazuje dolną płytę, w którą może wejdzie, może nie. Siadło tym razem bohaterowi. Pytanie, cis-, cisnąć do przodu czy nie? Wsparcie jakieś tam mamy, ale ja bym im nie ufał. O właśnie, no kumul, że tak powiem, wszedł w gąsienicę, jakby to był A P C R-ek. Mielibyśmy strzał z uszkodzeniami. <clears throat> A tak niestety siadło bez. Podjeżdżamy do przodu, trzeba cały czas wykorzystywać naszą przewagę. Mamy bardzo dobry pancerz na wieży, jeśli jesteśmy nad przeciwnikiem, bo na równi już nie jest tak kolorowo, ale nawet jeśli jesteśmy... Oj, lodówkę przydałoby się teraz wykończyć. To bardzo groźny czołg, który się sprzedał. Dolna płyta powinno siąść. On strzelił nas w bok. Mieliśmy szczęście, że nas nie przebił. Trzeba być już gotowym na lodówkę, która za chwilę właśnie przeładuje i wychyli, ale nie uda się jej już nas trafić. Oj, tutaj Skoda trochę niezadowolona, mam wrażenie. Zostały jeszcze dwa mocne pojazdy, właściwie jeden dobry, a drugi taki sobie. Badger ma bardzo dobry D P M i teraz pytanie, czy poradzimy sobie z czterema przeciwnikami? Na szczęście Badger się odbija, powinniśmy go skończyć w pierwszej kolejności. Jesteśmy prawie że osamotnieni. Tutaj A P C R-ek powinien siąść, ale tym razem udało się przebić. Ciekawe, jak tam wygląda nasze wsparcie. Mamy osiem tysięcy już nastrzelane, cztery fragi. Jeszcze sporo do zrobienia. No nie, nie pod tym kątem, nie pod tym kątem, mój drogi. I teraz co tutaj się dzieje? Przydałoby się... Oj, to powinno być dla niego zabójcze. Piąty frag. S T jeden.
Niestety nas przebija. Musimy teraz bardzo uważać, jesteśmy na strzał zarówno dla Badgera, jak i właśnie tego ruskiego H T K. Wsparcia niestety nie widać, a my nie możemy się wycofać, jesteśmy zamknięci. Na pewno nie zdążymy się już wycofać. pięć fragów, osiem tysięcy siedemset uszkodzeń. Pytanie, co zrobią tamte pojazdy, czy one... No, powiem tak. Arta ma tu wrzutę, druga flanka, no tak, albo ogarnięta, albo nieogarnięta. To wiele zależy od tego, czy Skoda w końcu się przydała i coś zrobiła, bo było groźnie. I teraz pytanie, co się stanie tutaj z Badgerem? Badger strzelił, teraz mamy okazję, żeby go skończyć. Czekamy na jego jeszcze jeden strzał. Prowokujemy go. Strzelił, przydałoby się użyć zestawu, strzelić go w dolną płytę i go skończyć. Mamy sześć fragów, specjalista wleciał. Duży kaliber już chwilę temu. Powinniśmy cisnąć wrotki, żeby jeszcze nastrzelać parę uszkodzeń. Mamy dziewięć i pół tysiąca nastrzelane. Piękny wynik jak na mapę miejską, ale no tutaj w mieście mieliśmy do czego strzelać. Na pewno każdy z was się z tym zgodzi. Tak swoją drogą, Udes jest teraz w wierzchołku drzewa. Ja go zrobiłem poprzednio, nie wiem kiedy, ale też z wierzchołka. Pytanie do was. Macie Udesa, czy jeszcze nie? Czy może wam się nie podoba i go sprzedaliście? Bo jak dla mnie to jest jeden z lepszych medów na dziesiątych tierach. Zwłaszcza, że ma dużo twardszą wieżę od S T B jeden i tam nie wystarczy już załadować golda i wchodzi jak w masło, ale trzeba się trochę napracować. Tutaj trzeba, miałem mówić, trzeba uważać na Leoparda jeden, bo nie wiadomo gdzie on jest, bo dość długo się nie świecił, ale właśnie w tym momencie pojawił się w B trzy i mamy go z głowy. Tam koncept skończy Controcarro, Leopard już poległ, my go stawiamy na gąsienicy. A teraz musimy palić wrotki, chociaż chłop już sam zaczął palić wrotki, wie co się dzieje, siedem fragów, dziewięć tysięcy osiemset uszkodzeń, prawie trzy tysiące zablokowanych przez pancerz. To sporo tutaj siadało pocisków goldowych, także myślę, że pojazd w dzisiejszych czasach daje radę, może dać sporo fanu, a bitwa ciekawa, w miarę dynamiczna, trochę aktorów było, ale mogła się podobać. A wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, jeśli mogę coś zrobić lepiej, dajcie oczywiście znać jak zwykle. Trzymajcie się, pozdrawiam was i na razie.